Witam wszystkich. Oto prezentacja moda o nazwie Crafting Guide. Mod dodaje nam taką książkę. Tutaj możemy sprawdzić wszystkie craftingi. Ja tutaj mam akurat parę modów, więc nie patrzcie. Tutaj mam na przykład parę modów. A no to nie patrzcie. No. Żeby skraftować taką książeczkę, potrzebujemy crafting table, papier oraz książki. Czyli papier i książki kraftujemy w taki oto sposób. 4 książki. I tak, crafting box kładziemy po środku. Papier kładziemy w ten sposób, a książki w ten sposób. W taki sposób wychodzi nam crafting guide. Mod jest przydatny dla nowych graczy, którzy nie wiedzą, jak na przykład skraftować pumpkin seed. No. Myślę, że mod się spodobał i że was zachęciłem do tego. Oczywiście nowych graczy. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Pa, pa!